Dzień dobry widzowie, drugi raz nagrywam to samo. Dlaczego? Ponieważ kochany obecnie nagrał wideo, więc trochę będę wiedział. Ale no, jakby nie nagrałem tego. Więc teraz na wstępie powiem, bo wtedy nie powiedziałem. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Jeśli chcecie Astroneer, serię z Astroneer, to mi piszcie w komentarzu, bo nie chcę widzieć takie coś. Mam grę Astroneer. Nagrać z niej odcinek, czy nie? Mówcie, proszę. A teraz idziemy do ogrodu sprawdzić, czy nie ma tej... O, czyli to jest jednak zapis na początku dnia 9. Chwila. 10. Tak. Tak, to jest to. Dobrze, to jesteśmy już na dobrym zapisie, żeby nie było, że nie nagrywa ci się wideo. Jest muzyka, jest wideo, dobrze jest, wszystko działa. Nie narzekajmy. Więc szybkość. Ja pamiętam wszystko na pamięć, przepraszam was. Ale niestety, no, mój OBS nie lubi mnie. W sensie ja zapomniałem włączyć, więc to chyba wina tylko moja. Ale tak dla zasady mówię, że to wina OBS-a, więc teraz mi się uda zrobić miksturę szybkości na 3, a nie jak jeden wcześniej. Bardzo mądry tym wtedy. Mieszaj, mieszaj póki młody. O cholera. Ale chochla wypadła. Morsem być. Uuu. Ty mnie przytłaczasz milimetr od... Zapisz receptury. Zobaczmy, jakie tam receptury zapisane mam. O, eksplozji mam. Dobra, na wszelki wypadek. W ogóle w tamtym pierwszym podejściu. Dobra, nie będę nic gadać. Subicie zapłać, proszę bardzo. Dostalnie silne biegunki, może coś. O, proszę bardzo, leczenie. Potrzebuję mikstury, które mogę rzucić w potwora. Myślisz o tym samym co ja? Żeby go oświecić małą ilością ognia. Rzucasz w zioma i ma takie siema. Nie chcesz zadzierać chyba z ogrem, a ty mówisz nie ma sprawy. Zadrę z ogniem. No i ten typ już się nie podniesie. Geralt by zabił za taką miksturę. Oczywiście nie wyjdzie 3. Musisz dodać jeszcze jedną rzecz. Ja jako baran, posiadając miksturę ognia 2.
O, a nieważne, zrobiliśmy. Zapomniałem. Proszę bardzo, mikstura ognia 68. O, witaj alchemiku, chcę uzupełnić swój zapas ziół. Och, nie, chcesz uzupełnić swój zapas ziół? Och, mam też do ciebie prośbę o przysługę. Przydałaby mi się mikstura, jedna z twoich mikstur. Przydałaby mi się jedna z twoich mikstur. Jakiej mikstur? Czasem przychodzi mi zbierać rośliny w noc. Night Vision. Dobra, Minecraft. Gdzie będzie Night Vision? Zwinność. Mana. Piór tutaj. To będzie Night Vision. To nie tak, że już to wiedziałem. Cii, nikt tego nie widzi. Więc nawalamy sobie. Nie. To idzie prawo ukos. Nic. Więc musimy kombinować. Może uda się nam tym razem zrobić miksturę Night Vision na trójce. A wcześniej mi się... Kotliczek. W sensie... Udało mi się chyba zrobić na trójce, nie pamiętam, bo nic nie widzę. Opa. No. Teraz musimy do góry iść. Oho. Tutaj zatrzymać się tu. I coś na ukos w prawo, co idzie. Moglibyśmy tego grzmotnika użyć. To jest grzmotnik? Grzmotopest. Grzmotopest, fajna roślinka. Pani, mam pytanie. Czy ma pani towar? Coś, co idzie na ukos? Grzmotnikos ma pani. Tego więcej potrzebuję, no. To nie mam. Dobra, to się... O, 675 takich pieniędzy w życiu nie widzieliście. Płacę tylko 400, ale jestem bogatym alchemikiem. Nieważne. Jestem bardzo bogatym alchemikiem, który... Tak. Ma pieniądze. Dużo, masę, dużo. Tutaj książka. To, tak, skreślone. Stwórz miks. Tak. A teraz musimy udać się na... O, przyjacielu, czy ja odkryłem nową metodę robienia tej miksturki? Czekaj. Jak to leci tak trochę... O. W ogóle jestem baranem, bo zawsze kiedy robię miksturę, to jak przemielę w mielaczu tę jakąś roślinkę i ona później mi przemieli się za daleko, to ma taki o cholera i ją wrzucam oczywiście. Zamiast wyjąć i przemielić jeszcze raz, jak mądry człowiek, ale nie. O! Zapomniałem, że tu są śmiercionośne łoża natury. Stój, stój, lub kurde.
Będzie 3. Będzie 3, Adam Małysz. Idealnie. Zapiszemy miksturę. Zapisz Night Visionkę. No i pięknie. Mamy Night Vision. Proszę. A to nie dla ciebie. Znaczy dla ciebie. Vision, proszę, daj. Tak, masz, do widzenia, po Night Vision masz. Muszę pilnie dostarczyć coś do sąsiedniej wioski, ale mógł szybkość. Czy ja tu mam miksturę szybkości? Speeda 2. Coś mi się wydaje, że ta receptura nie była zbyt ekonomiczna, albo jest. Proszę bardzo, kasa. Wkrótce wyruszam, aby rabować. Zakończ rozmowę. Zwędziłam niedawno, że... Zakończ rozmowę. Nie, będziemy miłym, dobrym alchemikiem z miasta. Chcę nasycić mój kostur magią mrozu. Mróz, zimno. Teraz lecimy w prawo. W ogóle niektóre osoby mogą mieć na nazwisko Mróz. Ciekawe, czy im dodaje skill. No. Zrobimy ci... Czy ja mam miksturę mrozu? Mam. Nawet na trójeczce. No. To znak zmarnowałem trochę rzeczy. I z miksturą mrozu, proszę bardzo, 80 zł. Złoty, nie no, to są dynary, duble. Tak. No i się kładziemy. Pierwszy dzień minął. Zgrabnie i szybko. Tam jest piękny zamek, tu jakieś pola, pani mieszka tam pewnie ktoś. Zapisano grę. Jestem z siebie dumny. Pełno roślinek mamy w naszym ogrodzie. Tu krzewy jakieś, kurde, czemu się tego nie da sadzić? W ogóle ma być sadzenie w tej górniku, mój drogi przyjaciel. Pokaż mi swoje towary. Ziemisty piryt. Ale mnie to ciekawi, fajne. Drogie. To i to i to. Tak. Teraz się targujemy, ziomuś. Wartość 400 dolków. Dubli. Według mnie te 400 dubli jest genialne. 700 płacimy. Praktycznie nic nie tracimy. Jesteśmy dobrymi alchemikami. Co? Nieznane. O, nieznane. Dobra. Nie można robić speedrunów, jak widzę. Wstecz. Siema, górnik, chcesz miksturę na porost kryształów? Inny alchemik sprzedaje miksturę, po której boli mnie brzuch. Potrzebuję jakiegoś nawozu do mojego nawóz. Nie mam zapisanego nawozu, a chętnie bym to zrobił, ponieważ robienie nawozu... Przepraszam na tę mapę. Robienie nawozu polega na... Jakie popularne mikstury? O, z tego właśnie się robiło ten nawóz. Dwa, jedna leci. Lecimy dalej. Druga. Trzecia. Prawo.
I zostawimy tak, żeby nie było. Jak będziemy mieć tą miksturę, to sobie później będziemy, jak potrzebować, będziemy mocniejszej albo słabszej. Będziemy mogli sobie dostosować to przez dodawanie korzenia albo bez korzenia. No. I o, zapisz recepturę, bęk, pik, pak, puch, proszę bardzo. 52. Potrzebuję mikstury, która mi pomoże wysadzić mur podczas oblężenia. Czy ty jesteś złym człowiekiem? Jesteś dobrym człowiekiem. Witaj, zebrałem dziś w lesie trochę, pokaż swój towar. Chwila, ty. Pewnie na grzybach jest zawsze duży popyt. A, to myślałem, że jakieś potkę chcesz. Co ty... Co ty mi dziś zaoferujesz? Grzybiarzu, tak, tak. Fajne grzyby. 400. Klikam. Tu masz fajne grzyby, targuj się. Grzyb, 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 grzyb. Oj, oj, tracę kasę. Grzyb, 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 grzyb. Grzyb, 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 grzyb. Grzyb, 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 grzyb. Grzyb, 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 grzyb. Grzyb, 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 grzyb. O, udało się. Najtrudniejszy targ, jaki w moim życiu widziałem. Rozmawialiśmy o fajnych rzeczach, a teraz skończyliśmy. Zakończ rozmowę, dziękuję. Miłego dnia, następny. Witaj! Jak wiecie, dobre piwo należy pić na zimno. Ale trudno je schłodzić latem lub w połowie południowych klimatach. Chcesz miksturę zimna? Odwiedzasz często po południe i zupełnie przybywa stamtąd mój znajomy, prowadzi tawernę i kupuje moje piwo. Ten tam znajomy poprosił mnie o wynalezienie piwa, które zawsze pozostaje zimne. Chcę zima. Bo ja mam miksturę zimną tu. 3. Utwórz. Bęk, pum, pam. Ich, ach. Widzisz, kasa leci. Alchemiku potrzebuje kolejnej mikstury leczenia. To ja wchodzę w księgę, klikam tu, robię tak. Puch, ach, pech. Proszę bardzo. Muszę się pozbyć tej mikstury. Potrzebuję trucizny na szczury i inne szkodniki. Nie wiem, kwas ci nie pasuje. Kwaśna jakaś jesteś. Oho, ale by cię szczelił piorun. Chcesz piorunem? Dobra, muszę skończyć z tymi beznadziejnymi żartami. Rzucamy tutaj grzyby. Grzyby. Dużo grzybów. Nazwę ten odcinek grzyby. O, właśnie teraz. Źle sobie... O, teraz musimy tak idealnie. O. I ból. No i tureczka. Sium, sium. Mamy teraz truciznę. 3. Recepturę. Ja sobie to biorę. Idę tu, tu. To powinienem klikać odbierz, a nie bardzo. 52 tak mało? Potrzebuję mikstury, która będzie skutecznie w starciu z wrogami mającymi ciężki pancerz.
Wydaje mi się, że ciężki pancerz, kantrom na ciężki pancerz jest bim bam bum. I nie mam grzybów, więc muszę ci powiedzieć, że twoja mikstura nie powstanie, bo ciężki pancerz to... Czekaj, czy ty chcesz pioruny? Piorun. Oj, drogi w piździu. Chcesz pioruna? Targuj się. Tyle kasy ze mnie wyciągnęłaś, babko, że pioruna masz. W górach doszło do usuwiska i tunele prowadzące do mojej wioski zostały zablokowane. Masz na ten... Jak ja mam teraz wrócić do domu? Czy zwinność ci pomoże? Boże. O Jezu, ja już tracę te wszystkie kwiatki, Jezu. Już wszystko znika jak szalone. Musimy niedługo jakieś te potki, które nam się przydadzą. Czy ja tutaj coś mam, co idzie na ukos? Państwa? Potrzebuję coś, co idzie na ukos. O, grzybek. Na ukos. Tylko nie taki zygzak, tylko... Dobra, to zrobimy tak. Bęk. Idź w górę. Idź w górę, ty idziesz w górę. Teraz tak. O nie, <laughs> zepsułem. Nie zrobimy trójeczki, proszę. Lecisz, kurde, myszka mi... O, cholera. Myszka mi, kabel z myszki mi tak nawalał. Przestań. No, lecimy po naszą wspaniałą potkę mistrzostwa. Tak powolutku, żeby nic się nie wylało, mój drogi przyjacielu. I och. Wylewamy wodę. O! No. I zapisz recepturę zwinność. O, nie wiem, czy ci się zwinność przyda. Nie potrzebujesz tej. No to ci powiem, że mamy pupę. Bo nie mam ci co dać. Zły jestem. Minus 3 zła. Co? A, kolejny dzień. O. To sklep łuków, nowe ulepszenia kupców. Nie, nie mam jeszcze kupców. Czy to jest koniec dnia? Ja to chcę ulepszyć, dajcie mi. A, ja. B. A, chcę się położyć do jutrzejszego dnia. A ja, o, jakie sny, o grzyby, widzę grzyby. I dzień. O, zbieramy jakieś kwiaty. Z ogrodu. Grzybki. Grzybki Helsinki. Dobra. To mnie przywita dziś. Dobre wieści, jeszcze wczoraj się powiłem nasz... U mnie nowa maszyna, urządzenie na pewno cię zainteresuje. Pokaż!
Ja to chcę. Nie ma mowy, że nie. Pięknie. Ja jestem tym, który puka. Jest! Możemy zrobić nasz pierwszy kamień. Czyli Nigredo, tylko musimy mieć miksturę wolności. Bycia wolnym, no wydaje mi się, że takiej dzięki. Maszyna chemiczna. Tworzenie materii w naszej maszynie alchemicznej to szczyt sztuki w naszym fachu. Mielenie ziół i warzenie mikstur w kociołku również nie należy do łatwych zadań, ale dzięki maszynom znacznie ulepszymy swoje mikstury. Jeśli pragniesz rozwiązać zagadkę kamieni filozoficznego i innych legendarnych substancji, musisz poświęcić sporo czasu na eksperymentowanie z maszyną i znaleźć najlepszych przepisów. Dziękuję. Miłego dnia. Geralt! Witaj ponownie, alchemiku. Mieszkający pobliżej wioski poprosił mnie o zajęcie się upiorem, które ich nęka i podobno mają gniazdo gdzieś w pobliżu wsi, ale to bomby albo przynajmniej jakieś łatwo palne substancje. Może... Dobrze! Bomby ci bym najchętniej zrobił, ale mam jednego grzyba, bum grzyb, bum grzyb. Czy to jest palony grzyb? No, co blisko. Bum grzyb. Czy ja... Top. Zanim zmarnuję całą moją moc, zrobię sobie po prostu ogień. Geralt, wybacz, ale tylko dwa. Miłego dnia. Nie będę się targować, bo mi aż wstyd. Potrzebuję czegoś, by moja skóra była mocna jak metal. Ci powiem tak. Powiem ci tak. Nie stać mnie. A właściwie stać. Chwila, jak to mam potki? A mamy, tylko że ja potrzebuję mikstury siły i tutaj nie mam siły. Schodzimy siłę i trzeba później zawinąć, więc trzeba... Tu, tak. No. Musimy znaleźć jakąś miksturę, co... Ten moczarogrzyb jest cudny. Jestem idiotą. O. No, wydaje mi się, że teraz trochę jednak mądry. O. Tak, o. Chyba znalazłem najlepszy przepis na robienie mikstury siły. To jest, ale to jest mądre. Kwiat lotosu. Ty, ale jestem gigaczad. Zrobiłem coś takiego niesamowitego. Już tutaj w piździu, ale robi super miksturki. Lecisz. Aha. Po to są te wszystkie jakieś dziwne, kształtne roślinki. Ustój. Nie, przestrzeliłem. Błagam cię, Boże. Daj mi 3.
Hańba. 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 Tylko dwa. Zapiszę recepturę. No niestety, no. Dupa jasna karuzela, proszę bardzo, 135. Bardzo boli mnie żyć. Nie wiem czemu, ale muszę coś z tym zrobić. Czy masz jakieś kremy? Idź. Muszę się tego pozbyć, po prostu idź. Jak długo zajmujesz się zielarstwem? Odkąd tylko pamiętam, od dziecka wędrowałam po lasach i łąkach, obserwując przyrodę i badając florę. To rodzinny zawód, wiele nauczyłem się od starszych dziadków. Tam ma... O panie! Ale kurde, ale grzyby. Jakie dobre! To w górę idzie w piździu! Ten zawijas też wezmę. Słuchaj. Ostatnio kasy nie mam. Bo wydałem wszystko na jakąś maszynę bąbelkującą. Stoi. Proszę bardzo. To jest coś zajebistego. Ja to chcę więcej. Targuj się. Bum, bim, bam, bim, bam, bam, bum. Dzięki. I byłem tak. Zwinność? Nie. Ja ci bym za darmo dał. Dziękuję. Poziom. No, chcę. O kurde. Te dwa poziomy. Witaj, alchemiku, interes się kręci. Słyszałem, że w okolicy ktoś widział rzadki okaz ryby. Wychodzi w nocy i za tylko świetliki. Nadążasz? Poproszę o świecącą miksturę, w której stworzę specjalną przynętę na te ryby. Ciekawe, gdzie jest świecąca mikstura. Dobrze, to idziemy do świecącej mikstury. 1. 2. W sensie, jeśli chodzi o dedukcję, jak to zrobiłem, to gadałem, że tu jest ogień. Ogień to pochodnia. Jak to trochę dalej musiałem iść. O, tu. Teraz mi szumiesz, żeby sobie odsłonić, zobaczyć, jak to dokładnie trzeba było iść. Dedukowałem to na podstawie takiej, że mamy tu ten ogień. No i tu jest światełko. Trzeba tak iść. O. I później ten grzyb. Tylko że jest jeden. Dobra. Jolo. Grzyb to grzyb, a nie jakieś tam fajfusy. Teraz teraz trzeba tak ostrożnie, żeby idealnie wymierzyć na trzeci poziom i sobie zapisać to. I no, idealnie. Świecąca mikstura. Zium, zium, zium. Zapiszę recepturę. Trzeci poziom błyszczącej mikstury. Ziomek, masz. Targuj się, potrzebuję kasy. Proszę bardzo, ja muszę zacząć kupować poważne ilości materiałów. Pragnę posiąść lampę, która nie wywoła pożaru, gdy się rozbije.
Ty mnie przytłaczasz, kobieto. Proszę światełko robić. Nie ma mowy, nie chce mi się. Pragnę nabyć miksturę przydatną w walce. Taką do rzucania we wrogów z odległości. No, targuj się. Nie ma. O, klejnoty, złoto, złoto, tak. Klej, kielich. Oj, dupa. Przyjrzałem się, ile zyskam z tego i zacząłem zastanawiać. O tak, 46, mój przyjacielu. Chcę być, moja skóra była twarda jak kamień. Ciekawe dlaczego, mój stary dziadku. Ja ci powiem tak. Ja mam genialny sposób na robienie tego. Wypisanym w legendarnej księdze receptur Skóra Siła 2. A na to, ziomuś. A, lecę do ciebie i masz tu skórę 2. Targuj się. Potrzebuję pieniędzy. O, ty też lubisz łowić. Wyglądasz na takiego dziadka, tego chłopca, co przychodzi tutaj łowić. Wychodzi pan? To znaczy, że już nie ma widzów. Mamy maszynę alchemiczną. Będziemy robić to w następnym odcinku. Dziękuję. Teraz mam lepszy motyw, żeby zrobić sobie Windows Print Screen. Dobra, mamy. Alt Tab. Dziękuję za oglądanie. Zacznijmy nagrywanie.